Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Witajcie, kochani, ponownie. Wsłuchujemy się w historię, która wydarzyła się w świątyni, gdy Pan Jezus ogłasza siebie jako źródło wody żywej w czasie święta namiotów. Wróćmy do tego tekstu. W ostatnim, najbardziej uroczystym dniu świąt Jezus wstał i zawołał z mocą: Jeśli ktoś jest spragniony, niech przyjdzie do mnie i pije, wierząc we mnie. Jak mówi Pismo, z jego wnętrza popłyną strumienie wody dającej życie. Powiedział zaś to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w niego. Duch bowiem jeszcze nie zstąpił, ponieważ nie dokonało się uwielbienie Jezusa. Kolejne słowo, drogowskaz, który pomoże nam przygotować nasze serce na dar Pięćdziesiątnicy, to słowo, które mówi o przychodzeniu. Kto spragniony, niech przyjdzie. Właściwie chciałbym zwrócić uwagę na formę, która jest w oryginale, która jest formą ciągłą, niedokonaną. Niech przychodzi. A w jednym z tłumaczeń w komentarzu żydowskim do Nowego Testamentu znalazłem: niech wciąż przychodzi. Ten dodatek podkreślający, że nie chodzi o jednorazowe wydarzenie. Tak zresztą było z Pięćdziesiątnicą. Skupiamy naszą uwagę na tym zstąpieniu Ducha Świętego, a już dzieje apostolskie opisują wydarzenie, które miało miejsce później, gdy Kościół doznaje prześladowania i w ufnej modlitwie staje przed Bogiem. Dzieje apostolskie w 4 rozdziale opisują tą historię. Po tej modlitwie zadrżało miejsce, na którym przebywali. Napełnił ich Duch Święty, a oni odważnie głosili Słowo Boże. Nowy znak przyjścia Ducha Świętego, jakim jest drżenie pomieszczenia.
I to mówi nam o tym, że Duch Święty przychodzi do Kościoła nieustannie i ciągle na nowo. Możemy prosić o Jego wylanie, o Jego dary. Widzimy Jezusa, który mówi do zgromadzonych wielkim głosem, woła, tak jak mądrość, która w Księdze Przypowieści zaprasza, ale wielkim głosem. W pierwszym rozdziale czytamy te słowa. Mądrość woła głośno na ulicach. I dalej w 9. Rozesłała swoje sługi i woła z najwyższych pagórków miasta: prostaczek niech do mnie przyjdzie. Bóg, który woła człowieka. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. To jest Boże wołanie, Boże zaproszenie, bo nasz Bóg jest Bogiem spotkania, Bogiem osobowym, który chce wchodzić w relacje. Ja i ty. Dlatego zaprasza, woła. Niech przychodzi do mnie wciąż ten, który spragniony. W tym zaproszeniu jest odwołanie się do naszej wolności. Jest potrzebny mój krok. Gdy czytam historię z Księgi Rodzaju, widzę, że Pan Bóg nie wchodzi do namiotu Abrahama pod dębami Mamre, ale staje w pobliżu i czeka. To Abraham wychodzi naprzeciw. Jest potrzebny mój krok wolności i wyboru.
Szczególnie dziś, kiedy w naszym świecie spotykamy tak wielu ludzi, którzy żyją pomiędzy. Chwali się neutralność. A Pan Bóg pyta, jak długo można stać w rozkroku. Tak jak ustami proroka Eliasza na górze Karmel pytał Izraelitów: dopókiż będziecie się chwiać na obie strony? I Apokalipsa. W bardzo mocnych słowach Pan mówi do nas: a tak, skoro jesteś letni i ani zimny, ani gorący, chcę cię wyżygać z ust moich. Może to was szokuje. Trzeba wziąć do ręki słownik grecko-polski i zobaczyć, że tam jest właśnie to słowo. Elegancko przetłumaczone, usunąć z ust, żebyśmy takich niepokojów nie mieli w czasie liturgii. Ale Apokalipsa używa tego słowa. Człowiek, który jest pomiędzy, nie podejmuje decyzji. Ani zimny, ani gorący. Jest dla Boga obrzydliwy. Sam w tym stanie braku decyzji jest dla siebie nieszczęściem. Bóg zaprasza. Przyjdź. A to zaproszenie jest odwołaniem się do mojej wolności. Zrób krok, jeśli chcesz. W tym przychodzeniu do Pana i w spotkaniu napotykamy trudność, przeszkodę. I o tych przeszkodach mówi nam Słowo Boże. Prostujcie drogi dla Pana.
Otwórzcie podwoje. Droga jest tym, co nam pomaga się spotkać, przyjść. I drzwi są tym, czego używamy, aby przyjść. One mogą stanowić dla nas przeszkodę, duchową przeszkodę. Kiedy drogi są pokręcone grzechem, Pan Bóg zaprasza, byśmy je prostowali. I tu jest potrzeba, konkretna bardzo potrzeba, którą uświadamiamy sobie, gdy stajemy do tego, by przyjąć łaskę, że są przeszkody dla łaski. Że bardzo często jest tak, że pytamy się: Panie Boże, gdzie Ty jesteś? Prosiłem. I pewnie nie słyszymy tej odpowiedzi. Jesteś w strumieniu łaski. Wylewam na Ciebie obfitość mojej miłości. Ale jesteś naczyniem zamkniętym. I dlatego nie doświadczasz tej łaski. Zatem to, co pochodzi z grzechu, jego konsekwencje potrzebujemy uprzątnąć i to jest prostowaniem dróg. Potrzebujemy przebaczenia, które wyrażamy tym, którzy nas skrzywdzili, wyrażamy je sobie. To przebaczenie nas uwalnia, otwiera serce. Potrzebujemy także naprawienia skutków grzechu, tego, co nazywamy pokutą, wynagrodzeniem. I jeśli w relacji z Panem Bogiem było coś nie do końca w porządku, albo był czas, kiedy naprawdę błądziliśmy, potrzebujemy nie tylko to wyznać, ale jeszcze wynagrodzić. Drzwi możemy otwierać i zamykać. I kiedy otwieramy je nieprzyjacielowi, zamykamy je Panu. Potrzebujemy się też zorientować, że są takie sytuacje w naszym życiu, które są zwróceniem się ku nieprzyjacielowi, otwieraniem mu drzwi, wchodzeniem w przestrzeń pierwszego przykazania, naruszaniem szczególnie tak, tych, które dotyczą spraw najważniejszych życia, miłości, istoty tego, kim Bóg jest. Potrzebujemy się wyrzec zła, któremu daliśmy miejsce w naszym życiu. I to jest to, co nas uzdrawia, to, czego możemy doświadczyć w dobrze przeżytej modlitwie o uzdrowienie wewnętrzne. Osobiście jestem przekonany, że każdy dorosły, wierzący człowiek ma powód, żeby poprosić o taką modlitwę i doświadczyć łaski otwarcia serca w tym, co go zraniło, w tym, co potrzebuje przebaczyć, w tym, co wobec Boga trzeba wynagrodzić, naprawić, zamykając nieprzyjacielowi drzwi przez wyrzeczenie się zła, konkretnych grzechów, otwierając drzwi dla Pana. Ale to bardzo ważne, byśmy się spostrzegli, że kiedy zapraszamy Ducha Świętego do swojego serca, to w moim sercu i w moim wnętrzu jest więcej drzwi niż tylko te do przedpokoju. To bardzo ważne, żebyśmy zaprosili Ducha Świętego do każdego pokoju i otworzyli każde drzwi. Do magazynu, gdzie mamy jakiś bałaganik, też. Nie jest dobrze zostawić sobie jakąś przestrzeń wyłączoną, tylko moją, gdzie nie zapraszam Boga. Jeśli drzwi otwieram, jeśli przychodzę, odpowiadając na zaproszenie i zapraszam, to do całości swojego życia i do dna swojego serca. Wtedy będę mógł zaczerpnąć. Będę radować się spotkaniem z Bogiem, który jest Bogiem spotkania.
Który w tym spotkaniu mnie ubogaca. Tego Wam z całego serca życzę. Amen.